Fajny matchmaking. Podoba mi się, 2000 HP u nich więcej na start. Praktycznie 0 HT-ków. Przynajmniej tych wysokotierowych. Znaczy inaczej, jest type do farmienia, a reszta to są medy praktycznie. Dwie ósemki, które... No, ósemki to ósemki już. Drzewo, oj. To drugie drzewo lepiej złapać trochę dalej od budynku. Nie tak, tylko bardziej tak. Wtedy łatwiej bez spota strzelać. Jeśli mogę coś doradzić na przyszłe randomy. Bo wtedy za podwójnym drzewem stoisz. Flafiego markowałeś na niskich wymaganiach. Potem markowałem u siebie. Razem z Dakilzorem. Daki zmarkował drugi, ja zmarkowałem pierwszy wtedy. Wcześniejszy taki challenge markowania czołga na wysokich wymaganiach to było Karo, gdzie grałem ja, Martywole i Dakilzor. A Martywole chyba zmarkował pierwszy, drugi Daki, a trzeci.
Uważaj! Wycofuj się!
Będzie ładna free farma w tej bitwie.
To musiał poczuć.
Do zobaczenia, bo na to, że...
To musiał poczuć.
Witam. I do zobaczenia. Gościu cię nie przebił.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Tym go nie pokonamy.
Oj, nie siadło.
Weszło jak w masło.
Obręcz chyba trafiłeś.
Przeciwnik oberwał.
Agresywna gra STB-kiem, rzadkość. Ale niech tak będzie. Ja chyba bym bał się tak szybko podjeżdżać tutaj. Ogólnie do samego typa. Jakbym już tego typa przycisnął, to bym grał tak jak ty pewnie. Próbowanie przyjęcia na traki. Zmiana na Pepega. Zmiana na hita.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Aż tak daleko bym chyba nie wychylił.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
W miarę ładna gra na wieżę. Inaczej. Na 8 tiery nic więcej nie potrzeba.
Uszkodzona. Może się zerwać w
Jakby dychy były, no to byś musiał tu się bardziej łamać, żeby ten damage farmić.
Weszło jak w masło.
Ła.
Przeciwnik oberwał.
Wylew idzie.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
O, musisz szybko farmić, żeby ci twoi koledzy nie spadli.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Szczerze? Ja bym chyba został tam. Podobijał te fragi. Miałbym 1000 HP dalej, bo liczę, że nie przyjąłbym. Jeśli 122 TM by podjechało, to bym zginął. Ewentualnie HWK. HWK jest na midzie. Znaczy, ja bym się bał już uciekać, po prostu próbowałbym kończyć fragi jak najszybciej. Nice.
Dorwaliśmy go.
Gościu strzelił w przejeżdżającego Progetto.
To musiało boleć.
A ty zdjąłeś Progetto. Wychylasz na tyle daleko, że powinieneś dostać w dupę od czołgusiów. No, powinieneś. Ale nie dostałeś na razie. O, między gąskami a kadłubem. Będzie profesjonalna pestka? Nie będzie.
Pojazd przeciwnika zniszczony!
Twój frag, trzy fragi za tobą. Ciekawe, czy bym ugrał, jakbym tam stał. Szybki podjazd. Na heady. Oj, tu haek szybki. Polosuje? Nie.
To musiał poczuć.
No to się wpakowałeś.
Dorwaliśmy go. Jednego mniej.
Zdążysz.
Cel namierzony! Cel poza zasięgiem!
Na 122 byś jeszcze 3 razy przeładował. Type 6-1 strzelał z
Pojazd przeciwnika zniszczony.
działa 360 alfy, więc
Pojazd przeciwnika zniszczony!
szybciej byś przeładował od niego, miałeś czas na przycelowanie.
Jednego mniej.
To było. Ty go strzeliłeś.
Dorwaliśmy go!
Pojazd przeciwnika zniszczony!
Na prawo od jarzma. Nice. Co ja klikłem? Ej, nie klikłem tego już. Dobra, no. Zobaczmy to jeszcze raz.
Pojazd przeciwnika zniszczony. Dorwaliśmy go. Pojazd przeciwnika zniszczony.
700, 8 fragów. Jeszcze coś nastrzelasz. Jesteś na dwa strzały od FV. Proszę. Nie czekałbym, aż nasi podjadą. To bym próbował sam puszować.
Tym go nie pokonamy. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Dorwaliśmy go.
O ty! Dobijaczu fragów. A tfu!
Wykończyliśmy go.
Nie chciał damage'a.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
O, 500 polosowało. Gratulacje. 11 fragów, 8400 damage'u.